Jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Co jest? Skąd? O, wieśniak.
Nie pchać się, starczy dla każdego.
Wyrósł z ziemi. No nie, o, słonie. A, oni się mnie boją. Sorry, dobra, idźcie. <laughs> Zapomniałem, że mam ten w ręce karabin. Dobra, gdzie idę teraz? Pójdę sobie tą dróżką i później prosto cały czas. Okej. To wracamy do domciu. Znaczy jeszcze po pranie lecę, bo żeby wyglądać normalnie, nie z dupą na wierzchu latać. Okej, teraz chyba będzie trzeba w prawo iść. Jak się nie mylę. A jednak się mylę, w lewo idziemy.
Co dobrego?
Co cieszysz mordę, glino? Chcesz w ryj?
Dobra, trzym się.
No trzym się.
Tak, no więc... Czy sądzisz, że
<laughs> A psiasia. Tędy? Nie. Tędy. O, strzelają do mnie. Trzeba między kulami tutaj manewrować. Wieśniaki? Wieśniaki z policjantami się nawalają. Auć, co jest? No dokładnie. Tam są jeszcze ci protestanci. Ale nie protestanci, tylko protestujący. <laughs> Ja żem dowalił teraz. Wow, ile tam ludu. Dobra. Fajnie, że mogę ich zignorować. Dobra, oprócz autozapisu walniemy sobie też normalny zapis. Tutaj na dole. Bo te autozapisy teraz im nie ufam, więc raz na jakiś czas będę robił normalny. A, w prawo. Tak, idę za drogą. Bo po prostu szkoda mi tych kilku godzin. Jakaś dróżka, ciekawe co tam jest. To jest kościół? A nie, to jest biblioteka. Była biblioteka, no. No jejku, wszyscy cieszą mordę.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
No, spokój. A, w prawo. Jakaś mała ta dróżka, coś tu dziwnie.
A, ja chyba wiem, gdzie tu jest pralnia. Przynajmniej w każdym bądź razie ja widziałem już nieraz. Tu na końcu w prawo? To w tym budynku jest pralnia? Serio? No nie. Chwila, coś nie porąbałem chyba. A, pranie tu jest, na wprost, dobra. Bo to jest kółeczko czego innego. O, ciasno będzie. No tak myślałem. Ale już nie jest. Więc tam do góry musimy wyjść, do prawdziwej pralni, bo tam jest w sumie pralnia. Znowu się cieszą. Ja to słyszę.
Gdzie zamierzaliście iść?
A, tutaj byłem na dachu już? Chyba byłem, ale jeszcze trzeba by zaglądnąć, bo może się to odnowiło wszystko.
Jazda, dziewczyno.
Gdzie jest moje pranie?
Cześć.
Cześć.
I zapraszam ponownie.
No, tak myślałem, że po prostu trzeba mu dać mu kasę, bo to...
Dalej.
O, przebiorę się. No.
Broń nie zabija ludzi. Ja to robię.
<laughs> No. Dobre, dobre. O, tu są żygi. O, chyba teraz jestem normalnie ubrany. Dobra, no to wracamy do domu.
Przechodzę.
Wiem, że przychodzisz, ale teraz już się nikt nie śmieje, co? Gliniarz sobie celuje do powietrza.
Czas do domu.
Gdzie mam dom? Tutaj gdzieś. O, pierwszy raz normalnie do domu wracam. O! Musi się załadować. Jest! Czwartek, zaczniemy zaraz! Coś tak, wydaje mi się, że ta gra nie była stworzona z myślą o tym, że ktoś ją będzie przechodził. <laughs> Bo tak się nie chce się jej przechodzić. Tak fajne jest, żeby wejść i porozwalać wszystko i zrobić rzecz, ale...
Choinka. Już się nie mogę doczekać ubrania jej.
<laughs> Spoko, wiesz, tania była. To w końcu lipiec, nie?
Cóż, mam nadzieję, że głosowałeś wczoraj. Nasze wybory kształtują przyszłość.
Co ty nie powiesz?
Co mówiłeś?
Pytałem, czy mamy piwo.
<laughs> Czwartek.
Żebym się rozklikał. I włączam i wyłączam. Dobra, zobaczmy, co mamy w czwartek. No ja nie wiem. Napad.
To zielsko nieźle się rozrosło. Będę potrzebował czegoś supermocnego.
Okej.
Zobaczmy. A, Kroci! Najlepsza zabawka w tym roku. Mam nadzieję, że zostało im trochę na składzie.
Kroczuś.
A! I steki na grilla zrzeszenia psychotycznych przyjaciół. Gdzie to było? Chyba muszę pójść tutaj. Skoro wszystkie wozy w tym mieście to wybuchowe pudła, nie wiem, dlaczego się tym zajmuję. Ale co złego może mi się stać na posterunku? Hmm? Zobaczmy.
Oj, panie, dużo ci się może stać.
Gotowy? To jazda.
No to jazda. Autozapis. Burmistrz ogłasza dzień kroczusia.
O, Kroci ma swój dzień. Dlaczego zdaje mi się, że burmistrz ma udziały w fabryce zabawek?
O. Liczy, że się powiedzie, policja zmobilizowana, fabryka napalmu wznawia produkcję, tylko prosi o pomoc w poszukiwaniu nieuchwyconego zabójcy.
Pewnie po prostu jestem zblazowany i cyniczny.
Dobra, mniejsza to. Bam, bam, bam. Za dużo tych przedmiotów mam, to mi na sranie. To mogę wszamać. To też mi na sranie. Masz, ciesz się, piesku. Niech się Champ cieszy.
To mi się... Może powinienem to zatrzymać.
To jedno zatrzymam, no dobra. Skubane co to wrzyna. Tu jeszcze masz. Dobra. Idziemy. Teraz mam same pożyteczne rzeczy. Dobra. Teraz w którą to stronę? Prosto w lewo i... To pójdziemy może najpierw po steki. Stejki! Taratapata, jestem spoko... Żołnierz?
Tam idzie w porządku. Cieszę się.
Okej. Idziemy sobie po stejki, jako spokojny obywatel. Dzień dobry, pani władza. O, Champ za mną leci. Tędy? Tędy. I...
Dobra, machniemy jeszcze sobie save'a. Znowu. Teraz na początku. Okej. I gdzie ja jestem? Bo mnie kawałek przeniosło. O, jak ślicznie. Meat World. Okej. Co tu się dzieje? O! Babka strzeliła chyba do psa, czy tam kota zwariowanego, to jej policjant zaczął ją nawalać. Spoko. Dobra, tutaj przy tej krowie, tak? Tu jest wejście? No możliwe. O, dobra, wchodzimy. Jaki ładny sklepik. Przydałby się jakiś sprzedawca.
Te, a ja to lach. Może byś zaczął obsługiwać? Potrzebuję steki na grilla z rzeszenia psychotycznych przyjaciół. Kicha, muszę teraz sam poszukać. Pewnie trzymają je na zapleczu. Założę się, że drzwi są otwarte.
O, to będzie ciekawe, pewnie nowych wrogów sobie zdobędę. A jeszcze to skopię, może coś wyleci. Tu nic nie da się. Dobra, to idziemy. Hopsa! Meat World. O, zimno tu. Okej. Oni to z ludzi robią.
Co do... Hej! Brać go!
A, wchodzimy w akcję od razu z karabinem. Nawalają. Trzeba się bronić. O, gościa co nabiło. Gdzie są jeszcze? To jest zabarykadowane. Wow, panowie z tasakami. Nawalać ich. Chłodnia. Kolejna zresztą. Dobra, któreś mięso powinno inaczej wyglądać. Gdzieś. O, tu już jest. Dobra, rozwaliłem zioma.
Nice, ślicznie się rozpadają, panowie.
Moim prezydentem jest Chuck Heston, a to dla was, małpy.
Wow, ten co mnie tu pocisnął. Maczeta. A, wróciłem się chyba. Wow, amunicja mi się skończyła. Prawie. Dlaczego oni nie mają tyle, co ja na nich wyrzucam? Tej amunicji. Wow, nice! Tego było mi trzeba. Wow.
Człowieku, to jest kurna genialne.
O, tutaj krowa już jest. <laughs> Dobra, wejdziemy sobie tutaj, bo tu widziałem właśnie to coś. O, to ty żyjesz. Sorry, gościu, że cię tak zostawiłem. Wiem, to musiało boleć. Tu jest tasaczek. No i właśnie. Też sobie z tasaczkiem polatam. Muszę tam na dół jakoś zejść, bo tam te steki lądują. Dobra. O. Lubię takie prezenciki. Hops, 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 hops. Ojejku, nawala, nawala, nawala! Ojejku. To mnie pocięli. Muszę wziąć jednak maczetę. Będę rzucał. Zawsze to mam troszeczkę tam więcej czasu. Młotowych nie mogę już wziąć, ale granaty z chęcią.
Ouch! A paluchy dalej się trzymają. Dziękuję bardzo.
LOL! Co tu się w ogóle dzieje?
A, o co chodziło? Coś jak kręgle, tylko lepsze. A paluchy dalej się trzymają.
Nice, ale w nich tu wchodzę.
Dziękuję bardzo.